Niesamowicie duży błąd na expa w rozdziale 6, nowe informacje na temat Fortnite OG, duże zmiany w grze oraz naprawdę wiele więcej w tym materiale. Siemaneczko, z tej strony Sigu i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku na tym kanale, gdzie oczywiście jak zawsze omówimy sobie najciekawsze nowości ze świata Fortnite'a. I słuchajcie, naprawdę opłaca się oglądać ten film, ponieważ pokażę wam największy błąd na expa w rozdziale 6, dzięki któremu będziecie mogli zdobyć aż prawie milion expa w kilka sekund. Ale zanim to, zostawcie oczywiście łapkę w górę oraz subika, jeśli jeszcze tego nie robicie. Nie zapomnijcie o wpisaniu kodu SIGUSIEK w sklepie z przedmiotami, będzie mi naprawdę strasznie miło. A ja już więcej nie przedłużam i przechodzimy wprost do materiału. Także na początku zaczniemy sobie od zmian, które pojawiły się w Fortnite i to naprawdę kluczowych zmian, ponieważ, widzowie, w nowym rozdziale 6 dostaliśmy nową funkcję, jaką jest prosta edycja. Teraz po włączeniu specjalnej opcji w ustawieniach gry możemy po prostu edytować, klikając jeden przycisk. Normalnie się patrzymy na ścianę i słuchajcie, po kliknięciu przycisku edycji ściana się sama edytuje. Jest to niesamowicie ułatwiająca opcja dla osób, które po prostu z tym edytowaniem miały problem. I naprawdę wielu osobom się ta opcja spodobała, ale również znalazły się osoby, które tej opcji po prostu nie lubią. I jest to spowodowane tym, że niektórzy ćwiczyli naprawdę długo, żeby edytować szybko w Fortnite, a teraz nowi gracze mają to podane na tacy. Przy opcji szybkiego edytowania, nawet gdy dacie mamie komputer, to zrobi ona wam triple edita. Także możecie dać znać w komentarzu, co sądzicie o tej opcji, czy jej używacie, czy nie. Ja osobiście nie mogę się totalnie przyzwyczaić, więc pewnie będę grał tak jak kiedyś. No ale słuchajcie, taka opcja jest i jeśli ktoś nie potrafi edytować albo nie może, no to słuchajcie, ma teraz taką możliwość. A my przechodzimy do kolejnej rzeczy i jest to, słuchajcie, nadchodzący tryb 5 na 5, który, słuchajcie, będzie miał pierwszoosobowy tryb. Likerzy wykopali z gry nowe pliki odnoszące się do nadchodzącego trybu 5 na 5, który będzie miał w sobie funkcję kamery z pierwszej osoby. Czyli słuchajcie, będziemy mogli grać właśnie tryb 5 na 5, patrząc się oczami naszej postaci. Mniej więcej mogliście już doświadczyć tego na trybie kreatywnym w różnych trybach, ale słuchajcie, uwierzcie mi, jeśli zostanie wprowadzony oficjalny tryb pierwszej osoby do Fortnite'a, to będzie się to znacznie różniło od tego, co mamy na trybie kreatywnym. Więc jest to naprawdę fajna informacja i mam nadzieję, że zostanie to wprowadzone już niedługo. A my, widzowie, przechodzimy do kolejnej rzeczy i słuchajcie, jest to nowy starter pack na rozdział 6. I w tym właśnie starter packu za kwotę jakoś 18 zł możemy znaleźć właśnie takiego czarnego mopsa w czerwonej bluzie. Mamy oczywiście w zestawie kilof, plecak, no i słuchajcie, tak jak zawsze 600 fałdolców. I powiem wam, że jak na starter packa, to ten skin wygląda naprawdę kozacko i słuchajcie, jest to starter pack, który naprawdę opłaca się kupić. Oczywiście jeśli wejdziecie do sklepu, to jeszcze go nie znajdziecie, ale słuchajcie, zawsze Epic Games wypuszcza jakoś starter packi w pierwszym tygodniu sezonu, także albo dostaniemy go dzisiaj, albo w przeciągu właśnie tego tygodnia. Tak więc już niedługo taki pakiet startowy trafi do gry, a my teraz przechodzimy do tematu Battle Passa Fortnite OG.
I słuchajcie, o tym właśnie karnecie bojowym było naprawdę głośno i było z nim mnóstwo kontrowersji, ponieważ w karnecie możemy znaleźć w sumie 3 skiny, które mają po dwa style edycji. I przypominam, że jest to karnet, który będzie kosztował 1000 fałdolców, więc 3 skiny w karnecie całym, no to jest naprawdę mało. Dodatkowo w karnecie OG nie znajdziemy żadnych fałdolców, więc widzowie, kupujecie karnet za 1000 fałdolców, dostajecie jedynie 3 skiny, jakieś tam emotki, malowania i 0 fałdolców. Także czy jest to opłacalny karnet bojowy? Myślę, że tak średnio. W tym karneciku OG znajdziemy odświeżone wersje takich skórek jak Renegade Raider, Assault Trooper czy Skull Trooper. I powiem wam, że moim zdaniem wyglądają troszeczkę dziwnie się na to patrzy. No ale słuchajcie, jeśli komuś się podobają te skiny, to jak najbardziej będzie mógł sobie ten karnet kupić i będzie mógł już to zrobić 6 grudnia, bo wtedy wychodzi Fortnite OG. I jak już jesteśmy przy temacie Fortnite OG, to mamy parę newsów z nim związanych. I słuchajcie, zaczynamy od pierwszego newsa od Hypexa i jest to informacja na temat Fortnite OG, że właśnie w tym trybie będziemy mieli znowu maksymalnie do zdobycia 1000 drewna, 1000 kamienia i 1000 metalu. A dokładniej nie 1000, a po 999. Także Fortnite naprawdę stara się, żeby Fortnite OG wyglądał jak ten stary Fortnite'cik i słuchajcie, nie jest to jedyna zmiana, która na to wskazuje. Ponieważ Shina wrzucił tweeta, że w plikach gry znaleziono informację o tym, że właśnie ten stary ekran zwycięstwa wraca do Fortnite OG. Czyli właśnie jak wygracie gierkę w Fortnite OG, to wyświetli wam się ten stary komunikat Victory Royale. Jest to coś naprawdę małego, ale słuchajcie, takie małe smaczki dodają właśnie klimatu temu Fortnite OG. I słuchajcie, chyba najważniejsza informacja, jaką mogliśmy dostać, czyli to, że do plików gry trafiła mapa z rozdziału pierwszego sezonu pierwszego i właśnie na tej mapie będziemy mogli grać już 6 grudnia. Także znowu będziemy mogli sobie polecieć na jakieś mokre moczary albo Loot Lake, więc słuchajcie, naprawdę zapowiada się mega kozacko. Z tych wszystkich leaków i informacji na temat Fortnite OG mam nadzieję, że Fortnite nas nie zawiedzie i słuchajcie, gdy wejdziemy do tej gry, to naprawdę poczujemy się jak za tych starych czasów. Napiszcie w komentarzu, czy nie możecie się doczekać właśnie Fortnite'a OG, bo ja sam nie mogę się doczekać i na pewno gdy wyjdzie, to od razu w niego zagram. Ale my, widzowie, przechodzimy do przedostatniego newsa, a potem wam powiem o tym mega błędzie na expa, ale słuchajcie, teraz porozmawiamy sobie właśnie na temat kolaboracji Fortnite'a ze Spider-Manem. Tak jak wam już mówiłem jakiś czas temu, do Fortnite'a nadchodzą nowe skórki ze Spider-Mana, a dokładniej ze Spider-Verse. No i w dzisiejszej aktualizacji zostały one odszyfrowane, więc prawdopodobnie na dniach trafią one do sklepu. Z nowych skinów, jakie się pojawią, no to słuchajcie, będzie to Peter Parker ze Spider-Verse'u oraz Spider-Noir. Myślę, że naprawdę fajne skinki i zwłaszcza ten Noir jest godny polecenia. A my, widzowie, przejdziemy sobie do największego błędu na expa w rozdziale 6. Dokładnie tak, słuchajcie, jest taki błąd, dzięki któremu dosłownie, nie wiem, w 10 sekund możecie zdobyć prawie milion expa. I z tego co dobrze wiemy, to wbicie jednego poziomu wymaga od nas 80 tysięcy expa. I akurat w rozdziale 6 jest to trochę trudne do wbijania. Ale przez jednego leakerów został znaleziony błąd, dzięki któremu możemy wbić nawet 800 tysięcy expa właśnie w kilka sekund. I słuchajcie widzowie, jeden z leakerów, który się nazywa Lolo, wstawił na Twittera informację, że jest naprawdę mega błąd na expa właśnie w rozdziale 6. No i napisał on, że musimy wejść na specjalną mapkę, zagrać na niej dwie rundy i potem, gdy wejdziemy do lobby, to dostaniemy 10 leveli, czyli słuchajcie 900 tysięcy expa. I mi na początku wydawało się, że jest to totalny scam, ale widzowie, jednak to działa. I wam pokażę, że nawet tych dwóch rund nie trzeba grać. Także przechodzimy sobie do wyszukiwania właśnie mapki. Musimy tutaj wpisać specjalny kod, jakim jest 9267 2089 1903. Słuchajcie, klikamy Enter, wyskakuje nam właśnie taka gierka Catch. Wybieramy, słuchajcie, dajmy publiczną, graj. No i słuchajcie, gdy się wczytamy do tej giereczki, to gdy nas od razu wczyta, to możemy od razu z niej wyjść, bo słuchajcie, no ja próbowałem właśnie grać dwie rundy i faktycznie dostawałem te 10 poziomów, ale właśnie chciałem dla was nagrać film i się okazało, że od razu można wyjść z giereczki. Także słuchajcie, wczytuję mnie już do gierki i widzimy się właśnie, jak już mnie załaduje. Dobra, więc jak widzicie, wczytało mnie do gierki i tutaj ludzie grają, 13 tysięcy osób w to gra, ale słuchajcie, my teraz od razu sobie właśnie wyjdziemy. Zobaczcie, mam pierwszy level, klikam wróć do lobby, ok. No i słuchajcie, gdy nas teraz czyta do poczekalni, to będziemy normalnie mieć 11 level. Wbije nam 10 poziomów, czyli to jest równowartość, słuchajcie, jakoś 800 tysięcy expa, więc jest to naprawdę dużo. Więc zobaczcie, mam łączenie i teraz, słuchajcie, zobaczcie, mam 11 poziom. Normalnie możemy sobie odbierać rzeczy w karnecie, żeby to nie było, że to jest scam. Słuchajcie, na przykład odbierzemy sobie tutaj te fałdolce. Zobaczcie, że po prostu mamy 11 level. Także tak wygląda ten błąd na expa. Mapkę właśnie macie teraz tutaj podany kodzik, jeśli chcecie go jeszcze raz wpisać. No i słuchajcie, no myślę, że naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że jeszcze działa, jak wstawiam ten film, także korzystajcie, wchodźcie do Fortnite'a i właśnie próbujcie tej mapki, póki jeszcze działa. Więc widzowie, korzystajcie z tej mapki, póki jeszcze ona działa. No a ja myślę, że to już by było na tyle z tego materiału. Przypominam wam o zostawieniu subika oraz łapki w górę, jeśli film wam się spodobał. Nie zapomnijcie o wpisaniu kodu SIGUSIEK w sklepie, będzie mi naprawdę strasznie miło. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnych filmach i cześć!